Na łączonym stoisku Gigabyte i firmy e, morele kropka net rozmawiamy z Wojtkiem, który odpowiada za marketing e, sklepu morele kropka net.
Tak, dokładnie.
Wojtek, co prezentujecie na e, tym stoisku?
E, oczywiście prezentujemy sprzęt e, głównie przeznaczony dla gamerów, dla graczy e, hardkorowych, casualowych, ale generalnie graczy, a jak widzicie, jest ich całkiem dużo na tym świecie. E, dlatego mamy płyty e, pokazane na wystawce oraz karty graficzne, tak jak mówię, dedykowane dla graczy e, Z dziewięćdziesiąt siedem X, Gaming, G jeden, Gaming siedem, pięć, trzy, czyli cała paleta takiego high-endowego dosyć sprzętu Gigabyte, jeżeli chodzi o podstawki. Natomiast troszeczkę dalej na e, tym, że tak powiem, widoku jest, są karty graficzne. No i też, żeby zainteresować tutaj odwiedzających, e, przywieźliśmy ze sobą e, dwa dosyć mocne komputery. E, mamy zrobionego na podstawce X dziewięćdziesiąt dziewięć, na podstawce X dziewięćdziesiąt dziewięć e, komputerek wyposażony w najnowszy procesor i siedem e, z trzema kartami graficznymi G T X dziewięćset osiemdziesiąt, także całkiem niezły power. E, z Tajwanu przyjechał specjalny pokazowy e, też komputer, też całkiem nieźle wyposażony w specjalny układ chłodzenia, też go tam można zobaczyć. E, do tego oczywiście akcesoria gamingowe Gigabyte'a, e, czyli myszki, słuchawki, klawiatury. E, no to, to jest taki nasz core tutaj.
Jasne. A powiedz mi, jakie atrakcje czekają na zwiedzających? Ponoć jest bardzo dużo.
No tak, atrakcji jest bardzo dużo, bo jest bardzo dużo zwiedzających i dosyć duże wymagania. E, robimy turnieje codziennie. Wczoraj był e, turniej chyba w najpopularniejszą mobę na świecie, czyli League of Legends. E, dzisiaj mamy turnieje C S, e, Counter-Strike i też League of Legends, jutro również League of Legends. Oprócz tego organizujemy dwa pokazy overclockingu. Dzisiaj em, będzie overclocking taki ekstremalny z użyciem, z użyciem e, ciekłego azotu, robiony przez pana Jakuba Kurdybelskiego. E, niedługo się to będzie zaczynać, także to jest to wszystko, co tak, no tutaj kręci nas i, i osoby tutaj zebrane. Bardzo fajne rzeczy. A oprócz tego taka normalka, czyli różne giveouty, mini turnieje w FIFA, tego typu rzeczy.
Nasi wygrywają chyba. <laughs>
Nasi wygrywają, bardzo fajnie się to ogląda.
E, Słyszałem też, że można tutaj e, coś kupić.
Yy, tak, prowadzimy takie mini stoisko właśnie z akcesoriami gamingowymi Gigabyte'a. Niestety nie mamy płyt głównych i kart graficznych do sprzedaży.
<laughs> Czyli to, co najważniejsze.
Za rok się poprawimy.